Tak się składa, że stajemy przed sytuacją rozpoczęcia ogólnonarodowej dyskusji na temat wizji naszego systemu ochrony zdrowia.
Konkurencja, różnorodność na rynku udrażnia i poprawia jakość obsługi. Czyli podmioty prywatne na pewno e, jako e, współistnienie do, do, do e, systemu publicznego.
Cała informatyzacja, te wszystkie zmiany związane z elektronizacją, one za kilka lat dadzą absolutnie nam dodatkowe szanse i możliwości i diagnostyki, i, i telemedycyny, i, i różnego rodzaju usług, które dzisiaj są trudno dostępne.
Jestem przekonana, że Europejski Kongres Medyczny jest jak najwłaściwszym miejscem do rozpoczęcia tej dyskusji.
I e, zbliża się do decyzji, bo rozmowy rozmowami, ale państwo potrzebuje istotnych decyzji.